Dzwoni do mnie telefon. Wydarzył się dramat. Wyjechała i szukali ją. Odezwała się policja i właśnie wyłowiła ciało kobiety z Wisły. Ciało kilka dni było w wodzie. Dzwonili do nas. To jest ona. Zamarłam. To niemożliwe. Miała przyjść do zakrystii w kościele, gdy udaje się uciec z miejsca, w jakim była. Gdybym dostała telefon, że tam przyszła, od razu byłaby akcja ratunkowa. Ale taki telefon? Z taką wiadomością? Przecież razem byłyśmy na rekolekcjach wcześniej. Jezus dojrzał ją w wielkim tłumie ludzi i dostała niezwykłe słowo prorocze. Tylko dla niej, osobiste słowo. Kobieta była wtedy bezdomna, śpiąca na ulicy w garażu bez dachu i drzwi przy ruchliwej ulicy pod chmurką, ale chciała być na tych trzydniowych rekolekcjach. To były rekolekcje pełne mocy Ducha Świętego. Przywoziłam ją i razem uwielbiałyśmy Boga. To był drugi dzień rekolekcji i w pewnym momencie z ust prowadzących uwielbienie wówczas dzieci i młodzieży przez mikrofon zostało wypowiedziane słowo prorocze do tej właśnie konkretnej kobiety. Jezus obmywa teraz twoje stopy. Jesteś oczyszczona z tego, co było złe. Jesteś już z Jezusem na wieki. Słowo było tak mocne, że zapisałam je, aby zapamiętać. Za 2 dni po tych rekolekcjach kobieta postanowiła zmienić życie, zerwać z bezdomnością i alkoholizmem i trzymać się Jezusa. I pojechałyśmy razem to zrobić. No tak, ale kiedy potem dostajesz taki telefon, co myślisz? Ja mówiłam: Jezu, a gdzie to słowo prorocze? Umarła w grzechu? To nie tak miało się skończyć. Mówiłeś coś innego. Trwałam w modlitwie, oczekiwaniu, niedowierzaniu, czując szpilę w sercu, że to nie może być taki koniec. I czekałam. I przyszły całkiem inne wiadomości. Bóg nie chce śmierci grzesznika. I tak się stało, czemu daję to właśnie świadectwo. W księdze Ezechiela Bóg mówi: ja nie pragnę śmierci występnego, ale jedynie tego, aby występny zawrócił ze swej drogi i żył. Ezechiela, rozdział 33, wers 11. W te święta Bożego Narodzenia 2022 mija 4,5 roku od tych rekolekcji, na których padło słowo prorocze. Kobieta nie umarła w grzechu, topiąc się w Wiśle. To nie ją znaleziono. Na te święta przysłała mi swoje świąteczne zdjęcie. Piękna kobieta jest blisko Boga, chwali Go swoim życiem, a Jezus rzeczywiście obmył jej nogi. Wtedy.
Na tych rekolekcjach. Uwielbiam Cię, Jezu. Uwielbiam Cię za Twoją miłość. Uwielbiam Cię, Jezu.